O. Mogę już na swoje miejsce wrócić? <clears throat> Nie chcę udawać kogoś, kim nie jestem. Nie jestem godzien. <clears throat> Świat jest
A coś w tym jest. Pięknym miejscem.
taki, jaki sobie wyreżyserujesz. 59. odcinek Happy News przed nami. Nie, 49. Ale pobiegłem do przodu, co?
No ja czekam na 69.
Wiem. Taki zrobimy jakiś.
Zamienimy się wtedy. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry wieczór.
Dzień dobry.
<clears throat> Właśnie czasami się zastanawiamy, który odcinek, ale teraz chyba jest faktycznie 49, bo pomyślałem sobie, że za tydzień będzie 50, taki jubileuszowy. 50. rocznica ślubu to jest jakaś tam już gruba, diamentowa czy jakaś
To pewnie srebrno-platynowa.
srebrno-platynowa. Wiecie, napiszcie. Co? Lecimy z newsami. Albo tak króciutko. Co u ciebie? Wszystko dobrze?
Perfekcyjnie.
Perfekcyjnie.
Piszę książkę i się jaram, wiesz?
Wiem, ja też piszę książki, sieram, ale <laughs> tematy mamy zupełnie inne.
No. Tacy pisarze tutaj są. Erudyci.
Mam dwa fajne newsy. Zacznę od pierwszego. Bo jest zwierzęcy.
Dobrze, jako naczelny erudyta tego programu zacznij.
A Kacper lubi zwierzęce newsy i wy też, z tego co zauważyłem.
Sam jestem takim trochę zwierzakiem.
Niedawno wróciłem z Włoch, całkiem niedawno, z wyjazdu z moimi przyjaciółmi. Było mega fajnie, zamknij się. <laughs> Kacper wie, że było trochę za drogo.
Gadajmy o tym. Jest okej? Aha.
Szczyt sezonu, wiesz, ale są newsy, nie paliło się u nas.
Ale dwukrotne oblewanie kogoś kawą też jest w porządku. Tak, tak.
Tak, mojego przyjaciela oblano kawą.
A pokoje trochę większe niż łóżko też fajne?
I w tym kraju właśnie, we Włoszech, wiesz co wymyślono?
A, no, no.
Wiecie co wymyślono?
Spaghetti.
<laughs> Co wymyślono na przyszłość? Otóż okazuje się, już ci wrzucam pierwszy news.
Spaghetti przyszłości.
Włochy postanowiły walczyć z porzucaniem zwierząt, psów i kotów na drogach i karą ma być odebranie prawa jazdy.
O, mega news.
Ha!
I bardzo dobrze.
To jest dopiero news. Czyli porzucasz zwierzaka, ktoś to widzi, nagrywa, a to jest coraz, coraz częściej i na szczęście we Włoszech nie ma takich przepisów jak w Austrii, w której z kamerką jeździć nie wolno.
Dobra.
A kara za to przy pierwszym wykroczeniu 10 tysięcy złotych, a przy recydywie 25 tysięcy złotych. Chociaż znalazłem dziurę w przepisach w Austrii. Gdybyście mieli kłopoty w Austrii za kamerkę, to pamiętajcie o tym, że jeśli policjantowi powiecie, że nagrywacie krajobrazy, bo potrzebujecie je na YouTube'a, bo prowadzicie kanał i chcecie mieć, to będzie wasz pierwszy film, bo może poprosi was o link do kanału.
Tak.
Nie, dopiero zaczynacie, dopiero przygotujecie materiały.
No.
Jeżeli się wytłumaczycie, bo jest taka jedyna dziura, teraz to znalazłem, że jeżeli nagracie, powiecie, że nagrywacie całą drogę, nie poszczególnych ludzi na chodnikach, ani nie poszczególne auta, tylko całą drogę, bo dokumentujecie trasę na wakacje, to nic wam nie mogą zrobić.
No. No.
A 10 tysięcy to sporo.
Całkiem.
Więc taki tip za 10 tysięcy złotych, gdyby wam się przydarzyło podróżować przez Austrię i nie wziąć kamerki z szyby, a u nas tak było. W Polsce mówiłem ekipie, słuchajcie, pamiętajcie, żeby przed wjazdem do Austrii zdjąć kamerkę. Jedziemy sobie beztrosko po Austrii i nagle Jarcio mówi, a ta kamerka? <laughs> No zdejmij, zdejmij, może faktycznie. Zdjęliśmy, ale już teraz wiemy, że nie do końca trzeba. I co? Zawieszenie lub odbieranie prawa jazdy, propozycja ustawy, jeżeli będą tak we Włoszech przechodzić szybko ustawy, jak u nas pisane na kolanie, czyli na przykład zakaz wyprzedzania przez tiry albo bezpłatne autostrady omówione we wtorek, zaakceptowane w środę, <laughs> a po 2 tygodniach działające, to byłoby super. Problem jest najczęstszy latem, więc omawianie tych ustaw w sierpniu jest takim trochę strzelaniem w płot. Będą pewnie działać fizycznie za rok, bo największy problem porzucania zwierzaków jest od czerwca do września na całym świecie, nie tylko we Włoszech. Ale Włosi postanowili i to wygląda na to, że ma być, i że może to przejść, ustawa, która będzie odbierać prawo jazdy, a nie wiem, czy wiesz, ale z roku na rok o 20% więcej jest porzucanych zwierzaków w okresie letnim.
To bardzo źle, ale ja bym to złagodził trochę. <laughs> No nie no, bo odbieranie komuś prawa jazdy na stałe.
No. Powinien od razu zastrzelić. Na stałe to jest?
Nie, bo zabranie lub zawieszenie, no to odbieranie, no to na stałe, dopóki nie zrobisz po raz kolejny.
Nie, to jest na No tak. Tak.
Ja bym je zabierał tylko na 10 lat. No bo po co komu prawo jazdy, jak ma być w więzieniu? Więc dokładam do karę więzienia i zabranie prawa jazdy na 10 lat.
O. Ale spodobał ci się news.
Ale nawet jakby ktoś miał jakieś okoliczności łagodzące, to wtedy bym to prawo jazdy zostawiał i tylko 10 lat więzienia.
Okej. No, ale tak nie będzie. Niestety.
Może nie, dzisiaj nie jest pierwszy krok.
Niestety, jeszcze?
Pamiętaj, że żabę się podgrzewa kawałek po kawałku.
Jeszcze? Tak. Wiemy to, jak to się odbywa w naszym kraju między innymi.
Tak.
Natomiast wymuszajcie na swoich samorządowców, bo to oni w pierwszej kolejności mają wpływ na przepisy lokalne, później gdzieś takie globalne, że to jest w ogóle bardzo fajna rzecz, żeby wymuszać na te wkrótce wybory w Polsce.
Nie, super, super.
Niech i zawsze te zwierzęta są tak traktowane, jak już nie mamy, jak już się licytujemy, czy damy 500 plus, 800 plus, 1000 plus, to potem jest licytacja w innych kierunkach. Jakie grupy zawodowe albo jakie grupy ludzi zadowolić, tak? Zakaz wyprzedzania przez tiry miał zadowolić ludzi, którzy podróżują po pasmówkach, w autostradach w Polsce osobówkami. No i to się udało, bo z kim ja rozmawiam, to każdy mówi, no fajny ten przepis, nie? Jednak wyjeżdżasz na autostradę do Czech, tiry jadą lewym pasem i mówią, no, a u nas tak nie można. Nie? <laughs> Takie to jest, tak to działa. Więc te zwierzęta co jakiś czas w programach wyborczych się pojawiają, ale jak wiadomo, zawsze to jest tak słabo. U nas newsów zwierzęcych jest dużo. Za tydzień będzie jeszcze fajniejszy news zwierzęcy. Jak miał być dzisiaj, ale nie chciałem przesycić programu newsami zwierzęcymi.
Z zwierzakami.
Tak.
Ale ja mam newsa też zwierzęcego właściwie, można powiedzieć.
Dawaj. Mogę odpalać?
Ale zanim klikniesz, możemy pogadać o tym.
Jasne.
Kiedy ostatni raz jadłeś kebaba?
Musiałem spytać syna, ze 2 miesiące temu.
Okej. Ja pewnie z pół roku temu, rok temu jakieś falafela gdzieś tam zjadłem. I mam super newsa.
To widać po nas, że to ja ostatnio. A ty dalej?
Jest taki news, słuchaj, że do dzisiaj mogliśmy się jeszcze łudzić, że te kebaby nie są tak złe, jak się wydaje. Ale na szczęście skontrolowano 109 kebabów.
A to czytałem. 80% ile się okazało.
89 ze 109, czyli około 80%, ma nieprawidłowości.
Tak. Tak.
No i okej, wiadomo, że blat może być nie taki, coś tam. Przymykamy oko, bo kebab to kebab, wiadomo, nikt nie oczekuje fajerwerków.
Szczur na podłodze. Ale nie, myślę, że ludzie oczekują jednak fajerwerków. Od kebabów.
Ja nie wiem. Tak, okej.
Tak.
Chyba potem z dupy fajerwerki mają być. W każdym razie, ciekawe jest to, że kliknij sobie w newsa,
Już.
że 54%,
Czytałem to. Czytałem sobie, myślałem, fajne, tylko to się nie... Tak, to jest moje myślenie.
tak, no ale po co negatywne?
To się nie nadaje na Happy Newsa, nie?
Po co negatywne myślenie?
No tak, tak. Tak. Przepraszam.
54% tych kebabów nie miało w sobie tego mięsa, które deklarowało.
To jest niemożliwe.
Czyli na przykład jak była baranina, to okazywało się, że jest to krówka lub kurczak, nie? I różne tego typu nieprawidłowości tutaj były. 75% prawie miało też <laughs> złe oznakowanie tego jedzenia, też było coś innego niż podawali. No, kosmos. Kosmos.
Kebaby to jest też takie knajpy, które się pojawiają i zwijają często, nie? To tam nie wytrzymuje długo.
Ciekawe czemu. W każdym razie, moim zdaniem takie coś jest super. To jest bardzo dobry news, że ktoś to kontroluje w ogóle. Suma kar nie była taka duża.
63 tysiące za wszystkie lokale.
63 tysiące za wszystkie 109 kebabów. To jest 6 koła, 5 tysięcy właściwie. 5 tysięcy z groszem na jedną sztukę przypadało średnio.
Nie 500 złotych?
Czekaj, 109. Czekaj, tak?
Teraz Konrad pokazuje tak matematykę, jak liczy Kacper, tak.
Czekaj, gdyby było 100...
Cyferki, 60.
Nie, 5 tysięcy.
5 tysięcy kary za każdą.
<laughs> To zwątpiłem.
Nie, 5 tysięcy kary za 100 to jest 500 tysięcy.
Dobrze.
Nie może być, a jest 60 tysięcy.
A tak, racja.
5 stów średnio dostawały te.
5 stów, 5 stów, dobra.
Tak. Doszliśmy do tego. Jest, mamy to!
Dobra. Czyli to strasznie mało.
No.
5 stów to w ogóle to...
Ale to jest średni taki mandat z sanepidu. To znaczy, z czego jakby kebab dostał 5 koła mandatu, to by się od razu zamknął.
No. Tak.
Sanepid, inspektor sanitarny Bogusław Opacki, słucham.
Dobra, więc jest 500 zł kary średnio.
Może lepiej.
Słabo, ale myślę, że w ogóle nagłośnienie tego jest ważne, no bo jedzenie mięsa jest pomysłem średnim, a jedzenie kebaba z budy jest pomysłem tragicznym, nie? Więc teraz już wiemy, że jest to ultra tragiczne i że możesz myśleć, że jesz kurczaka, a to szczur, albo myślisz, że jesz baraninę, a to kurczak i tak dalej, i tak dalej. O ile są różne mity, legendy krążą, że tutaj jest jakiś szczur, że coś tam wiadomo, tam to jest zabawne wszystko i śmieszne, o ile jeżeli 81,7% kontrolowanych kebabów Ma nieprawidłowości, a 55% prawie daje coś innego niż deklaruje, no to jest mega ryzyko.
No, chyba dla ciebie. No tak, to jest słabe, no.
Mega ryzyko i dobrze o tym wiedzieć, więc uważam, że fajnie, że kontrolują i to jest happy news.
Ja mam mega wesołego newsa z kolei z Góry Puławskiej. Zaraz ci go wkleję, bo przeczytasz na górę, będziesz wszystko wiedział. Jedzie sobie pani Fiatem Panda i myśli, coś jest nie tak.
Okej.
Cały czas w lewym lusterku widzę tylko swoje drzwi. Co byś sobie pomyślał w pierwszej chwili?
Że mam otworzone drzwi.
Że masz źle otwarte, <laughs> źle ustawione lusterko.
Okej.
No, a pani jechała z otwartymi drzwiami.
Po prostu tylne drzwi miała cały czas otworzone.
No, nie. Tak, miała otwarte drzwi i policjanci zauważyli, że jedzie sobie drogą.
Próbuję to zrozumieć, no?
Nie tak, że stoi gdzieś, tylko jedzie drogą i ma otwarte drzwi.
Hmm?
Nie jest napisane, czy przednie, czy tylne.
<laughs> Nie no, ale to w lusterku widziała, chyba że widziała w środkowym lusterku.
Ale zakładam... Nie, ona nie widziała w ogóle lusterka chyba.
No.
Nie zauważyła, że drzwi są otwarte, zastanawiałem natomiast... A, tak, że w lusterku zewnętrznym widzi tylko drzwi. Czyli już rozwiązaliśmy zagadkę. Miała otwarte tylne drzwi w Pandzie. I sobie jedzie, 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 jedzie i okazuje się, że ona mówi tym policjantom, dobrze, dobrze, nie no dobrze, bo jadę i jadę, patrzę w tym lusterku cały czas drzwi i drzwi.
Nie zauważyłam.
<laughs> Zatrzymali ją i pomogli. Znowu policja pomogła. Pomogła też,
A mamy linka do tego? W jakim wieku była ta pani?
71 lat.
Okej.
To wiem, że to wiele tłumaczy.
Nie, bo gdyby miała 30, no to wtedy raczej bym radził już zabrać prawo jazdy, bo tam jest coś nie tak z głową. A 71, no to też można myśleć o zabraniu, ale jakby rozumiem, każdy z nas kiedyś będzie seniorem, nawet ty.
Chciałem powiedzieć, że policja oprócz tego, że po pierwsze wyjaśniła, jak działa lusterko, zamknęła drzwi, to zrobiła po swojemu, czyli mandat 15 punktów karnych.
No. Super. No. <laughs> Nie myślałem, że powiesz, że dała pouczenie, ale za to powinien być mandat.
No nie. Wiesz, nie znamy okoliczności, chociaż po tej drodze teraz zobaczcie, widać, że to nie jest jakaś gminna droga między sklepami, tylko jakaś taka droga no, większego ruchu na pewno.
Nie no, mogła kogoś zabić, no.
Mogłoby się coś więcej wydarzyć. Nic się nie wydarzyło. Okazało się, że na szczęście były tylko drzwi otwarte. To musiało dość komicznie wyglądać. Kurczę, no wiek, nie? 71 lat. Wiecie, że już są kraje, które chcą chyba po 70 roku życia wprowadzać dodatkowe...
Ale jaki jest główny problem? Moim zdaniem problem jest głównie w samochodzie, że to była Panda. Ty miała szybsze auto, to drzwi by się same zamknęły.
<laughs> Tak.
Więc jakby problem jest znowu, sorry Fiat, to wasza wina.
No, tak.
Szybsze auto nie pozwoliłoby na to.
Jechała z otwartymi drzwiami, myślała, że zepsuło się jej lusterko. Taki sobie śmieszkowaty news, który, no, policja pomogła, dała mandat, zamknęła drzwi. <laughs> 15 punktów, grubo, nie?
Ty, a gdyby ona miała te po prawej stronie, i ktoś by <laughs> szedł chodnikiem, to mógłby już nie iść.
Nie no, to wiadomo, że moglibyśmy teraz w ogóle wyolbrzymiać i mówić, że nie wiadomo co. Sprawdzić podłączenie mikrofonów i zaprosić do subskrypcji kanału. <laughs> Chcieliśmy was bardzo zachęcić do subskrypcji kanału. Mam już napisane kartki. Kiedyś wam pokażemy nasz backstage, <laughs> jak wygląda. Nie mów wszystkich kartek, nie mów wszystkich. Nie, pokażemy. No i taki właśnie lekki, przyjemny news z otwartymi drzwiami. Co masz dla mnie jeszcze?
A ja mam taki news, taki bardzo happy, taki bardzo normalny. Kliknij sobie w linka.
Maciej Kawecki.
Oliwia Raniszewska. To jest dziewczyna, która została nominowana do top 50 najlepszych studentów, uczniów na świecie. I co jest o tyle ciekawe, to jest jedną z nielicznych osób w Europie. Nie wiem, czy w Stanach mają na przykład, czy w Indiach, czy w Chinach mają taki system edukacji, nie mam pojęcia. W każdym razie jest to podobno bardzo prestiżowy ranking. Nazywa się zresztą prestiżowo. Top 50 Global Students Prize. Tak? Dobrze to brzmi. I wyobraź sobie, że ona współtworzy taki startup, który pomaga w diagnostyce skór, zmiany skórnych i między innymi dzięki temu jest w tym rankingu uwzględniona. Także mimo, że jest młodą studentką, to już robi coś, co pomaga przy profilaktyce kontroli zmian skórnych, czyli robi coś dla zdrowia, pomaga przy tym, no ludzie też za bardzo korzystają często ze słońca, więc mają problem ze skórą, więc jej firma, jej startup w tym pomaga, żeby tych ludzi chronić, diagnozować.
Fajnie. Fajnie, że mamy w Polsce wielu zdolnych młodych ludzi. Już też w naszym programie pojawiło się no co najmniej kilkanaście nazwisk. Przypominam sobie inteligentny plaster, który wysyłał informacje o zakażeniu raną trzech naukowców z Trójmiasta. Przypominam sobie dziewczynę, która pracuje w NASA, którą przyjęło NASA.
Tak.
Mówimy o ludziach kilkunastoletnich, dwudziestoparoletnich, którzy osiągają wyżyny swoich możliwości, którzy kształcąc się w kraju, który czym ciężko się kształcić, bo nasz system edukacyjny jest sprofilowany raczej na to, żeby z mądrych ludzi robić przeciętnych, a nie w drugą stronę. To znaczy przychodzisz do szkoły mega inteligentny i bardzo szeroko, ale też nauczyciele chcą, żeby wszyscy byli tacy sami, tak?
I bardzo szeroko się ich edukuje zamiast wąsko.
Wszyscy mają być grzeczni, posłuszni, więc się robi z takich, od czasu, kiedy rodzice głaskali po okrągłej główce, robi się takie kwadratowe <laughs> trochę te główki tym uczniom. Fajnie, że ci nauczyciele się... <laughs> To nie jest nic do ciebie.
A, okej.
Fajnie, że ci nauczyciele się czasami pojawiają tacy bardziej tacy fajniejsi. Moja córka najmłodsza chodzi do takiej szkoły, w której to jest doceniane takie wychodzenie przed szereg albo jakieś takie inicjatywy. Wiktoria uczestniczyła w konkursie języka angielskiego i zdobyła Teraz nie pamiętam, wybacz mi córeczko, jeśli się pomylę, ale chyba 12. miejsce w Polsce na ileś set dzieciaków z jakiejś takiej olimpiady języka angielskiego. Dostał jakieś tam właśnie wyróżnienie podczas zakończenia roku szkolnego.
Mhm.
I fajnie, że są takie dzieciaki z tych szkół, w tych szkołach ci nauczyciele potrafią jednak wybrać jednostkę uzdolnioną i gdzieś ją dalej poprowadzić, nie?
Jak Simsa takiego.
To <laughs> takiego Simsa. Gdzieś ją dalej poprowadzić, bo to jednak bez wsparcia osób trzecich często jest ten talent uśpiony, nie? Jak rodzice albo nauczyciel nie zauważą, że dziecko ma wybitne w jakimś kierunku uzdolnienia, to jest ciężej. No a tutaj jest przykład tego, że jednak są takie osoby. Brawo, Oliwia.
Ale ja miałem takich fajnych nauczycieli właśnie, którzy zauważyli mój talent. Tylko że akurat miałem polonistkę, która miała problemy z komunikacją, ale zauważyła. Zauważyła, że coś jest ze mną nie tak i powiedziała, że ze mnie nigdy nic nie wyrośnie. No i pewnie chciała powiedzieć, że nic nie wyrośnie w tradycyjnej ścieżce kariery.
Tak.
Czy z tradycyjną ścieżką kariery. Pewnie to było w domyśle, w nawiasie. Ja to po latach dopiero zrozumiałem. No i dzisiaj jestem wdzięczny, że jakby zauważyła, że nie powinienem w tym uczestniczyć.
I teraz jesteś wdzięczny. Tak. Obaj jesteśmy przykładem, że szkoła nie stanęła nam
Przy okazji pani Teresa serdecznie nie pozdrawiam.
Obaj jesteśmy przykładem, że szkoła nie stanęła nam na drodze do edukacji. <laughs> Także oby wam też szkoła nie stanęła na drodze do edukacji.
Tak.
Ta tradycyjna, taka którą dzisiaj wiadomo, jak dzisiaj kształci młodych ludzi. Ale my nie jesteśmy przeciwko systemowi. Może w jakiejś części jesteśmy.
Nie jesteśmy. Nie, no jesteśmy bardzo nawet w wielu częściach.
<laughs> W jakiejś części jesteśmy.
Ty nawet na wakacje idziesz do Włoch, a nie do Polski, bo tak nie lubisz polskiego systemu.
Dziękujemy. Polskiego morza.
Wszystkiemu.
Krótko bardzo, nie?
Krótko, zwięźle na 4 tematy.
Zwięźle na temat.
Także to jest Happy News. Widzimy się w
Za tydzień. W jubileuszowym 50. odcinku.
50. odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować i nie oglądajcie tego, co będzie po napisach, bo nigdy nam nic nie dajemy.
Za tydzień. Właśnie.
Pamiętajcie o tym.
O, ty.
Cześć.
No. Cześć. <laughs> Już chciałem wyłączyć.
A, cwaniak podszedłem.
Cwanie bardzo.
Teraz liczę, że będziemy możemy gadać po napisach, no.
Że coś będzie, nie? Że coś będzie, a tutaj nic.
No.
No. Uważam, że
Było takie czasopismo, uważam, że.
ten news z tymi drzwiami wydawał mi się śmieszniejszy, jak go czytałem.
<laughs> Ale był fajny, tylko że może nie zrobiłem tego, co robią rasowe panie lekkich obyczajów.
Fajny, tylko...
Nie pociągnąłem dobrze go.
O, ja bym cię bardzo prosił, żebyś ciągnął moje newsy.
Tak zrobię.
<laughs> Dzięki.